Siemanko, z tej strony Genius, ja witam Cię w kolejnym odcinku, w 12 już z gry EA Sports FC26 Division Rivals. Jestem na tutaj piątym tak jakby zapisie, 6, 7, 8, 9, 10 i Liga 6. No chciałbym awansować do tej ligi, dziś odebrałem sobie nagrody za Division Rivals. No bo gdybym awansował, to bym nie musiał grać w pretendentach, tylko bym grał ligę weekendową, może 5-6 winów bym zrobił, a za 6 winów już są jakieś tam nagrody, lepsze bądź gorsze.
Podczas tego spotkania będziemy Państwu towarzyszyć my, czyli Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Gyökeres, przejęcie w środkowej części boiska.
By na wielkie spotkanie.
Teraz zbieram sobie na Haalanda i będę grał ustawieniem z dwoma napastnikami najprawdopodobniej.
Mam nadzieję, że wszyscy przygotowali sobie już jakieś przekąski, bo zapewniam, że od tego meczu nie będzie się można oderwać ani na minutę.
4-4-2 pewnie sobie zrobię. Tak myślę.
A przed nami jedenastka gospodarzy.
Muszę coś wykminić z tym mikrofonem, bo jak siedzę tak dalej, jest lepsza jakość dźwięku, ale gorzej ja widzę, nie?
Na bramce Mamardaszwili, dalej Sandro Tonali oraz Patryk Pizarro zagrają w środku pomocy i Pajor na szpicy.
Bo mi tu zasłania trochę. Dlatego też takie niecelne podanie na przykład teraz. Przed chwilą.
No, niezbyt ciekawy okres gry.
Nic z tego nie wynikło.
Dużo strat z obu stron.
Niestety, niezbyt płynny.
Wrzutka w pole karne.
Ależ interwencja, Jan Oblak.
Świetna reakcja, strzał obroniony. I Pajor. Polka wzbudza niesamowite emocje.
Gyökeres.
Cóż to był za występ w jej wykonaniu w poprzednim meczu.
Gyökeres się przedarł, jednak traci piłkę na rzecz rywala.
Zdobyła hat-tricka. W takiej dyspozycji może zagrozić bramce w zasadzie z każdego miejsca.
No teraz była Liga Narodów i już w ten weekend wraca Liga
O, teraz zrobiło się groźnie.
Proszę Państwa!
Angielska. No ale pewnie nie obejrzę meczu mojego ukochanego klubu, zależy o której porze będzie grał, bo mam w ten weekend szkołę.
Gol! Czy to oznacza rozpoczęcie festiwalu strzeleckiego? Caicedo. I tym odbiorem udaremnia atak drużyny przeciwnej.
Przegrywam 1-0, jak widzicie. Ciężko z koncentracją dzisiaj. Świetnie Caicedo.
Znakomicie teraz przejmuje piłkę.
Ward Prowsika to ja tu muszę mu odebrać piłkę.
Bukayo Saka. To jest piłka do Bukayo Saki.
Nie można się tak bawić. O, nad poprzeczką.
Za dużo serca, w zasadzie za dużo mocy włożono w to zagranie, że to zaczyna wyglądać. Żelazna wprost defensywa.
Zabrakło mu tu nogi, żeby uderzyć na bramkę
Niebezpieczeństwo zażegnane.
A mogło być całkiem groźnie.
bezpośrednio.
Palmer.
Myślałem, że nie dobiegnie do tego i wyleci na aut.
A teraz sporo wolnego miejsca na skrzydle.
Wow!
Fantastyczna reakcja, która pozwala na oddalenie zagrożenia.
Bardzo blisko Tonali.
To prawda, wyjątkowo.
Dobra interwencja i wyczy tę próbę ataku.
Ładnie Marek. Chcę odrobić straty, ale mogę stracić bramkę Ewa Pajor.
Uwaga, piłka za plecy obrońców. Ewa Pajor!
28 minuta spotkania, 2-0.
Gol! Ależ teraz pełnia Pajor!
Wow!
Weszło!
Co tu się dzieje?
To jest... Caicedo.
Rozkładam ręce, no.
Jak to rozegrał?
Tonali!
Gol!
1-3.
Umieścił piłkę w siatniu. Semenyo, czy trafi?
Czyściutko.
Dobry, przepisowy odbiór.
Ale corner.
Semenyo, czy trafi? Tak jest!
Niestety.
Znowu strzelają!
Lipa.
Drużyna przeciwna na deskach.
Lipa wkurwę lipa.
3 gole przewagi. Pior na dobieg, może być groźnie. Kosmos! Co tu się dzieje?
Fatalnie.
Znowu gol! Umieńców. Znakomicie wybronione. Brawo!
Trochę mi się pofarciło w tej sytuacji. No i za chwilę druga połowa.
Przerwa. Za nami pierwsze 45 minut tego spotkania. A teraz zmiana posiadania piłki.
Caicedo!
Wyniku spotkania to na pewno nie odmieni.
48 minuta spotkania.
O, bo zrobił się tam teraz niezły korytarz.
Ale gwar.
Może być groźnie. Niesamowita okazja!
Tonali! Tak jest!
Tak! Zdobywa drugą bramkę w dzisiejszym.
3-5.
Niebezpieczeństwo zażegnane. Uwaga, będzie okazja!
O nie! Nie, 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 nie.
Gol! Ale świetnie! Może zrobić się ciekawie. Tak, akcja zatrzymana w samą porę.
Gdy oddawałem strzał, podstawiona została noga i prosto w futbolówkę.
Skuteczny odbiór. Bieg. No proszę Państwa, był bezlitosny.
Jest! Jokeres. Bardzo ładna bramka. Ale nie będę chamski, nie będę oglądał powtórek tutaj.
Bramka za bramką i wygląda na to, że to jeszcze nie koniec tej radosnej strzelanki.
Dobrze. Biegnij! Nie daj się.
No i drużyna nie śpieszy się, może czymś zaskoczy.
Wow.
Pewna interwencja, brawo.
Mamardaszwili broni.
Może odrobić część strat.
Ojej, przesunął mi się chamsko bramkarzem.
Wow, nie mam pojęcia, jak udało.
To była stuprocentowa szansa. Należą się oklaski za tę fenomenalną paradę.
Może pora na jakieś zmiany za chwilę.
Całkiem obiecująco.
Niecelnie. Jejku.
Próba z dystansu.
Wow, ale ładna bramka.
Bramka!
Kurde, muszę przyznać rywalowi, że popisał się tutaj.
Co za spryt! I to tyle.
No, nie pokazałem wam końcówki spotkania, bo bardzo przycinało.
Spotkanie dobiega końca. Ewa Pajor błysnęła w tym meczu.
No, przegrałem 7-4.
To naprawdę znakomity występ doskonałej piłkarki.
Na następny odcinek postaram się lepiej skonfigurować grę, żeby wam pokazać jak najlepszy gameplay, jak
Nie było sposobu, by ją zatrzymać.
Zaprezentowała doskonałą formę, była motorem napędowym swojej drużyny i wniosła ogromny
najlepszą rozgrywkę. Trzymaj się, do zobaczenia widzu, cześć!